Grałem w demo Gothic Remake i jestem absolutnie rozczarowany. O kurna. Moi drodzy, kolejne źródło informacji odnośnie Goticzka, tym razem z CD Action. Ostatnio słuchaliśmy Borysa z podcastu Rocky Borys, który mówił, że bardzo mu to nie siedzi. Słuchaliśmy wielu różnych opinii ludzi, którzy byli na PGA, że no nie jest to zbytnio zadowalające. Były też osoby, żeby nie było, które mówiły, że o, to będzie dobre drewienko dla fanów Gothica. No i były osoby, które się śmiały z tego, że jest to jeszcze bardziej drewniane niż oryginał. Zobaczmy, co nam powie CD Action.
Dosyć! Zrzucajcie go!
Oho. Wiesz, że jak przerywam, to mam coś do zaoferowania. No ale tym razem mam naprawdę coś dobrego do zaoferowania, bo jest to strona Instant Gaming, która jest partnerem dzisiejszego odcinka. Jeżeli te ceny na Steamie sprawiały, że bolała cię głowa i chciałeś sobie wydłubać oczy, to Instant Gaming jest naprawdę dobrym wyborem. Wchodzisz na Instant Gaming, a tam multum gier, dosłownie wszystkie, jakie możesz sobie zapragnąć, w absurdalnie niskich cenach. Spójrz choćby na tego Kingdom Come'a. Tak samo Darkest Dungeon, tak samo Dark Soulsy za mniej niż pół ceny. Świetna sprawa, więc czemu nie skorzystać? Będę wdzięczny, jak skorzystasz z linku w opisie, bo nie dość, że oszczędzisz, to jeszcze wesprzesz streamera. Obczajcie sobie te wszystkie promki, bo naprawdę warto, sam korzystam, a teraz się odmeldowuję. Miłego. A, PS, można płacić blikiem.
Miałem nadzieję, że nigdy nie będę musiał czegoś takiego nagrać.
Oho.
I nie, że będzie to jakieś tam marudzenie chłopa na remake Gothica pod publiczkę.
Witajcie z powrotem w kolonii.
Ogólnie polski voice acting, świetna sprawa. Naprawdę, ja uważam, że tutaj zostało dowiezione, no to nie będę tego odbierał. Tutaj Rysław z ekipą zrobili robotkę. Fajnie to brzmi.
Ja jestem gigafanem Gothica od dzieciaka. Zdobyłem go wraz z czasopismem Play. No i po tym, jak jakiś tam znajomy wytłumaczył mi sterowanie, to przepadłem na miliony godzin. Przeszedłem wszystkie części, włącznie z naprawdę nudną trójką, przebrnąłem przez Arkanie, polubiłem Riseny, szczególnie tego najbardziej gotikowego, pierwszego. Polubiłem Elexa, szczególnie pierwszego, bo dwójka to jakieś nieporozumienie pod wieloma względami. A w ogóle to nagrałem taki film, gdzie opowiadam o konstrukcji otwartego świata goticzków. Zapraszam. No i czekałem jak głupi na ten
No czyli mamy do czynienia z osobą, która jakkolwiek tego Gothica nie tylko liznęła, ale i skonsumowała wielokrotnie. Także no nie można tutaj użyć argumentu, a Borys pierdolisz. <laughs> Bo tutaj mamy do czynienia z graczem, który dawno temu znał tego Gothica, ma możliwe gdzieś ten pierwiastek nostalgii w sobie, Ma doświadczenie z tymi grami, nie tylko samym Gothiciem, ale i różnymi innymi tworami od Piranha Bytes, także zerknijmy, co on ma do powiedzenia, bo to jest wartościowe zdanie. Nie mówię, że Borysa nie było, po prostu była to inna perspektywa, nieco taka bardziej osoby nieobytej z Gothiciem i nie znającej tej legendy albo nie czującej jej tak bardzo.
Pamiętam, jak twórcy Alchemia wypuścili najpierw demo, by wybadać grunt. Jarałem się strasznie, że jak Innos swej mądrości tak uczynili. Demo było bardzo dobre. Może trochę uciekało klimatem od pierwowzoru, Bezimienny był zbyt śmieszkowato
A to nie jest tak, że to demo się ludziom bardzo nie podobało? Kurczę, nie pamiętam.
pyszałkowaty, a system walki za bardzo zapatrzony w Ubisoftowy For Honor, ale całkiem
O Jezus! O kurwa, jak dobrze, że oni to zmienili. Wy widzicie, jak to wygląda?
dobrze się w to grało. Bugów tyle co nic, to i tamto do wymiany, będzie dobrze. Byłem spokojny, aż nie zagrałem w demo na tegorocznym Poznań Game Arena. Nawet nie macie pojęcia, jak bardzo zawiedziony się czułem, grając w to wszystko. I nie,
Ty, ale to brzmi dziwnie, nie? W sensie, że mu się to demo pierwsze podobało, bo analizując sobie mniej więcej fakty, z perspektywy osoby, która z tym demo i z poprzednim nie miała styczności, to wydaje mi się, że mimo wszystko to nowe demo jest lepsze. Czy jest świetne? No nie, jest raczej średnie bardzo, ale dalej jest chyba lepsze.
że klimatem, nie że grafiką, nie że dubbingiem czy światem przedstawionym, bo to tu jest zrobione naprawdę świetnie. Poczułem się, nie wiem, znów jak w Górniczej Dolinie za dzieciaka, gdzie co chwila potykałem się o te własne nogi, a byle kretoszczur zmuszał mnie do wczytywania gry. Eksploracja w remake'u to też pierwsza klasa i aż chce się zaglądać pod każdy kamień. Ale to wszystko jest przy tym nic, jak fatalnie się w to demo grało, bo to
No. O, i pewnie przejdziemy właśnie do animacji i movementu. No, to jest to, co nie wiem jakim cudem dla fanów Gothica jest czymś, na co przymykają oko i mówią, że za to właśnie kochaliśmy Gothica. Moim zdaniem totalnie nie. Sorry, trochę wam wejdę do głowy. Ja uważam, że wy tak mówicie, bo to jest mechanizm kołpowania, ale wy kochaliście Gothica pomimo złych animacji, a nie dzięki nim. Wy kochaliście Gothica za otwarty świat, za fajne questy, za ciekawe postacie, za dobry polski voice acting. Wy kochaliście Gothica za ciekawy rozwój postaci, wy kochaliście Gothica za wiele różnych rzeczy. Ale nie wydaje mi się, żebyście kochali go za bycie drewnianym. Drewniane to było to, co pomijaliście na rzecz bardzo wielu plusów. I w tym momencie wiele plusów tej gry zostało przeniesionych do remake'u, ale niestety drewnianość została spotęgowana, a jak na standardy dzisiejszego gamingu może być z tym bardzo duży problem i może być to po prostu irytujące do doświadczenia.
nie chodzi o to, żeby ponarzekać, że remake przygód Bezimiennego jest drewniany, kanciasty, sztywny i nie dzisiejszy. Przecież zaraz jeden fan z drugim, pewnie taki, który jeszcze nawet nie zagrał, zleci się i powie, przecież tak ma być, to ma
Znaczy, ja powiem tak, jeżeli ktoś uważa, że Gothic powinien być drewniany i dobrze, że tak zrobili, To po co ten remake? To idź se grać w Gothica 1, no przecież to bez sensu jest. On musi zostać uatrakcyjniony, musi zostać unowocześniony, musi zostać dostosowany do standardów technicznych, jakie mamy w 2024 roku. No nie ma żadnego sensu, żeby powstawał remake gry, jeżeli chcesz, żeby ten remake wyglądał jak oryginał. To proś o remaster.
Dawać ducha starych czasów, to początek zalet i tak dalej. Tyle, że widzicie, ja bardzo bym chciał, by remake odtwarzał pewną sztywność gameplayu pierwowzoru. To byłoby nawet urocze, ale nowy Gothic po prostu
No to ja powiem tak, grałem dzisiaj w betę Monster Huntera. Jest tam swego rodzaju sztywność w ruchach, jest tam takie wyczekiwanie, taka toporność, drewnianość, która dodaje satysfakcji, gdy już pierdolniesz, nie? Ale to się wiąże z bardzo dobrym stanem technicznym, z celowym zachowaniem takiej drewnianości, która nagradzana jest płynącą satysfakcją z każdego trafionego ruchu, która jest paniszująca w sposób, który nie irytuje, a który pokazuje ci, że popełniłeś błąd. No kombat w tym Monster Hunterze bardzo mi się podoba. I gdyby to było w Gothicu, to wszystko by było cacy. Ale każdy praktycznie, kto grał w to demo Gothica na PGA, mówi, że to nie jest takie drewno. To jest drewno, które sprawia, że chce ci się grę wyłączyć.
absolutnie nieresponsywny, nieprzyjemny w obsłudze, że tak to ujmę. I jako gracze nie czerpiemy
To miejsce w ogóle mi się bardzo podoba, bo tu prawie nic nie było w oryginale i fajnie remake'owo tutaj zostało ono udoskonalone. To mi się bardzo podoba. To w ogóle wygląda jak jakiś kadr z filmu. Strasznie ładnie.
że tak to ujmę. I jako gracze nie czerpiemy żadnej przyjemności z walk, progresu bohatera czy zdobytych broni. I dalej, kurde, nie mogę
Co? Czekaj, nie czuć progresu?
z walk, progresu bohatera czy zdobytych broni. I
No to sorry, ale w Gothicu chyba progres był czymś, co ludzie cenili sobie najbardziej, że jest to coś więcej niż puste kliknięcie w drzewko, bo musiałeś podróżować, uczyć się od konkretnych ludzi, konkretnych zdolności. No ja uważam, że ten system dało się dużo bardziej rozwinąć na pewno, zdecydowanie, ale on był specyficzny, on był faktycznie wyczuwalny ten progres, no bo twoja postać najpierw machała jak totalny debil, a potem faktycznie mogłeś operować tym mieczem rytmicznie bardzo, bardzo sprawnie. No widać było, że ten bezimienny stawał się totalnym koksem, to na pewno.
dalej, kurde, nie mogę wykminić, dlaczego twórcy na to pozwolili. Bo w remake gra się gorzej niż w Elexa 2. Myślałem, że pewne czasy mam już za sobą. Zacznijmy od podstaw. Bieganie. Ono moim zdaniem jest w porządku, gorzej wypadają takie pierdoły jak skakanie, uroczo nieporadne <laughs> jak w pierwowzorze, co nawet jest w sumie na plus, hehe, i wspinanie się po czymkolwiek. Tu już się ma wrażenie, że trochę to i owo nie działa tak jak powinno, postać dziwnie się trzęsie, baguje lub przykleja do krawędzi półek skalnych. Ja wiem, poczujemy się jak w domu, ale właśnie marzyłem o nowym Gothicu bez takich problemów, bez wysokiego progu wejścia dla nieobytych z marką.
No.
I trochę mi Mina zrzedła, jak zobaczyłem, jak powoli i pokracznie bohater otwiera skrzynię, podnosi rośliny i zbiera przeróżne pierdółki. Wygląda to mega niskobudżetowo. Trwa 100 lat i kurka, no nie wiem, na co jako gracz czekamy, bo nawet Gothic nie serwował nam w większości przypadków <clears throat> gotowanie mięsa tak długiej animacji wypinania tyłka podczas schylania. A teraz pomyślcie sobie, że musicie oglądać te powolne, rutynowe czynności przez dziesiątki godzin grania.
Będzie mod, oczywiście, nie? Ale to nie można tak tłumaczyć, no kurwa, gra powinna u podstaw zostać zrobiona dobrze. Ja w ogóle tu widziałem ciekawą wiadomość, wiem, że taka pół serio, no ale nie hejtujcie tak, po to jest demo, teraz drewniane, może to ogarną. No tak, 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 demo jest po to, żeby sprawdzić feedback i oni dostali feedback i może się do niego zastosują, aczkolwiek ja nie oceniam gry, bo dużo ludzi tak myśli, że ja już oceniam Gothica. No nie, no, ja zagram w tego Gothica i wtedy wam powiem, co nie myślę, ale teraz mówię, co myślę o demo, które widzę i ludzie, jakich słucham, co sądzę o tym i co to zwiastuje. Mogę po prostu sobie wyrażać swoje opinie i spekulacje, tak? Czy to się wiąże z tym, że mam już wyrobioną opinię na temat premiery remake'u? No totalnie nie. Totalnie nie. Także liczę i trzymam kciuki, żeby ten Gothic był dobry. Ale wszystko wskazuje na to, że może być kiepsko, nie?
Ja czaję, że halo, to powolne wykonywanie czynności to miał RDR 2 i co, ludziom jakoś nie przeszkadza. Pewnym przeszkadza to raz, a dwa, tam cała rozgrywka była zbudowana wokół powolnego doświadczania. Sterowanie Arturem celowo było tak zaprojektowane, by wywalić graczom z głowy pewne gamizmy, jak przeszukiwanie każdego napotkanego ciała, bo niekolekcjonowanie kolejnego naboju było przecież tam istotne i w efekcie nie dawało nam jakichś wymiernych korzyści. <laughs> W sensie nie, że porównuję Gothica do drugiego Red Dead Redemption, chodzi mi po prostu o poszukiwanie przy
O, i właśnie sobie przegrałeś. Myślę, że wiele ludzi uważa Gothica za lepszą grę od Red Dead Redemption. Ja nie jestem jedną z tych osób. Gram aktualnie w Red Dead Redemption, jest genialne.
tak długaśnych animacji. Ale dobra, to można przeżyć. Te powolne animacje to raczej rzecz banalna do naprawienia albo, nie wiem, wyłączenia kompletnie. Gorzej zaczyna się dziać, gdy wyciągniemy miecz. No i ja wiem jak to jest, że oto chodzi.
Oho!
Fuck, ale się wkurzyłem. No i ja wiem jak to jest, że o to chodzi, że główny bohater na początku gówno umie, trzyma jednoręczną broń oburącz i nie potrafi wyprowadzić sprawnego ciosu. Czemu klaszcze? Nic nie słychać. Ale jak dobrze weterani Gothica wiedzą, jak się bardzo chciało, to dało się jako tako w ten sposób prowadzić walkę. A już
Szczerze, no, są całe runy w Gothicu, jeżeli dobrze pamiętam, w których niekoniecznie rozwijasz postać, tylko po prostu przechodzisz jak najszybciej, będąc troszeczkę takim g***enkiem i wszystko polega na rytmie, na wyćwiczeniu sobie, bo ten system kombatu jest bardzo specyficzny, jeżeli chodzi o sterowanie nim.
Szczególnie w dwójce, gdzie doszedł sensowny blok. Znam hardkorów, co tak grę przeszli. W starych Gothicach widzieliśmy, w jaki sposób porusza się przeciwnik. Gra w miarę sprawnie pracowała kamerą, mieliśmy strajfy i wszelkiego rodzaju pomagacze i indykatory, a to się oponent podświetlał, a to zasięg oręża rysował się na ekranie za pomocą białej smugi. Można uznać, że było to zrozumiałe. A w remake'u, no ginąłem od i tak ospałego ścierwojada tylko dlatego, że nie miałem pojęcia, czy mój atak w ogóle trafi. Te wykonywane są z tak dużym opóźnieniem, tak przeraźliwie wolno i nieczytelnie, że ma się wrażenie, jakby prowadziło się spowolnioną bitkę w Morrowindzie niewyskilowaną postacią. <laughs> Ponownie, lepiej to wyglądało w Elexie 2, który moim zdaniem i tak zaliczył regres w tej kwestii względem jedynki. No myślę sobie, no dobra, może to kwestia tego, że faktycznie jeszcze nic nie umiem. Pozwoliłem Draxowi, który pomagał mi wybić ścierwojady, po prostu zasypać się strzałami, a sam udałem się po wszystkim dalej i natrafiłem na starego ziomka z areny, Kirgo. Ten po krótkim sparingu uczy gracza pierwszego poziomu walki mieczem. I jak zapewne pamiętacie, wyskilowany już na tym pierwszym poziomie bezimienny łapał broń w jedną rękę i dało się czerpać masę przyjemności z walki. Sztywne, bo sztywne, ale czytelne animacje, satysfakcjonujące
No muszę przyznać, że dało się wyczuć możliwości kombatowe. Wiedziałeś, do czego twój bezimienny jest zdolny, a do czego nie w Gothicu oryginalnym. Muszę to przyznać. Tak jak nie jestem fanem tego systemu kombatu i on mi się osobiście jakoś średnio podoba, tak jego progresja i wyczuwalność twoich możliwości i sufitu tych możliwości i zasięgu była jak najbardziej na poziomie. Jeżeli w remake'u tego nie mamy, no nie wiem, jeżeli gra zalicza w jakimkolwiek aspekcie regres w stosunku do gry, która pojawiła się w 2001 roku, no to chyba nie mamy o czym dyskutować, prawda?
kombosy i responsywna, przyjemna walka. Odkąd pamiętam, uwielbiałem te kolejne poziomy progresu w starych Gothicach. Ze zmianą animacji walki zmieniała się też mocno mechanika i podejście do potyczek. A tutaj? Tutaj, kurde, trzymamy broń w jednej łapie, ale dalej walczy się koszmarnie nieporadnie. Szybciej, ale nieprzyjemniej. Nieczytelniej, nieciekawiej. To wygląda, jakby ktoś na papierze wiedział, jak to ma działać, ale w praktyce nie umiał tego oprogramować. Albo zwyczajnie nie czuł, na czym polega po prostu
Bo to chyba jest jakoś low-budgetowa produkcja, no umówmy się. Znaczy kasę to pewnie będą kosili na nas grubą za to, nie? Ale to raczej nie, oni nie mieli jakiegoś wielkiego budżetu, nie spodziewałbym się.
przyjemna walka w grach wideo. Szczerze, walczy się tu gorzej niż w pierwowzorze. O kilka klas.
O Jezu.
Piranha Bytes w Risenach i Elexach mądrzej opracowała mechanikę walki wręcz, a jak pewnie wiecie, nie były to nigdy genialne rozwiązania. Szczególnie w Elexach. Męczyłem się, operując bronią w Gothicu Remake. I z każdym wymachem czułem się coraz smutniejszy. Po prostu, kurde, smutniejszy. Bo już wiecie,
Będą mu mówić pewnie, że skill issue, ale no jeżeli ten feeling, to kilka osób to już powtarza. Niektórzy mówią o movemencie, niektórzy mówią o kombacie, że feeling tego jest jeszcze bardziej drewniany i spowolniony i mniej responsywny niż w przypadku oryginału. No to kurde, ile razy trzeba wam powiedzieć coś, żeby to było, żeby ludzie to zrozumieli, że to może być prawda po prostu, nie? Dalej istnieją osoby, które myślą, że to jest jakaś zmowa graczy przeciwko Gothicowi. Kurwa, czy wy naprawdę myślicie, że my chcemy, żeby gry wychodziły złe? No nie. O tym się rozmawia właśnie dlatego, żeby gry były lepsze, żeby wnioski były wyciągane. No kurde, ja bym się super cieszył, gdyby każda gra, która wychodzi, była świetna, bo byśmy mieli nieskończone zasoby rozrywki. Jasne, jak dzieją się jakieś niewygodne rzeczy czy porażki, to się o tym gada, czy właśnie regresy. Ale to nigdy nie jest ze złą intencją. To jest raczej chęć, jasne, czasem wyśmiania, ale jednak skomentowania istniejącej rzeczywistości, a nie wymyślenia sobie czegoś. W XXI wieku nie ma krytyki, jest tylko hejt. No tak to się teraz nazywa, nie? Jeżeli komuś zwracasz na coś uwagę, to Jezus, ja nie mogę się doczekać, aż stanę się faktycznie stary, bo tyle ludzi, co ja mam ostatnio w komentarzach na YouTubie mówiących mi, że co ja tam wiem, jak ja mam 23 lata, to jest popierdolone, nie? <laughs> A ja nie jestem ani ekspertem, ani deweloperem, ja jestem graczem, jak każdy z was. Więc jeżeli mam zdanie, to możecie się z nim nie zgadzać, możecie się z nim zgadzać, ale możecie wyrazić swoje zdanie, a zamiast mówić, że co ja tam wiem, bo jestem młody, k***a. <laughs> Inaczej, ja wiem, że wiele rzeczy, które ja mówię, jest często po prostu niepoprawnych, bo na przykład nie mam wiedzy, ale lubię mówić, lubię dyskutować i nawet jak czegoś nie wiem, albo zostanę sprawdzony lub ktoś mi powie, że ej, to tak nie działa, jak myślisz, to nie jest tak zrobione, to ja bardzo często ludziom przyznaję rację. Zresztą widzicie to na streamach. Ja nie mam problemu z tym, żeby komuś rację przyznać. Ja nie mam problemu z tym, żeby się zreflektować. To jest dla mnie fajne właśnie nawet, że mogę się też czegoś dowiedzieć. Kurwa. I przy okazji wy też się czegoś dowiadujecie. Ten dyskurs powinien prowadzić do słusznych wniosków, do ciekawych wniosków, do pogłębiania wiedzy w temacie gier, bo każdy z nas coś tam wie, każdy z nas ma jakąś perspektywę mniej lub bardziej doświadczonej osoby, a nie powinniśmy obrzucać się inwektywami tylko dlatego, że mamy inne zdania, odmienne zdania. No, ktoś może lubić Gothica, ktoś może go nie lubić, komuś się może remake podobać, komuś się może nie podobać i fajnie, ale dążmy do tego, żeby zrozumieć, dlaczego danym osobom się coś podoba lub nie podoba.
I z każdym wymachem czułem się coraz smutniejszy. Po prostu, kurde, smutniejszy. Bo już wiecie, pal licho te bugi, które też oczywiście napotkałem. Raz gra stwierdziła, że uśmierci mi postać, bo tak. Raz jak kliknąłem, że chcę siąść na ławce, kamera wyleciała mi w kosmos, a potem się okazało, że jednak to bohater nie ma ochoty na niej siadać i wolał do kufra obok podejść. Co chwilę też się można było nadziać na świrujące oświetlenie. Te bugi tu mam gdzieś. Mogą zostać poprawione, choć fakt udostępnianie prasie czy po prostu graczom dema, które w kwestiach technicznych woła o pomstę do nieba, to raczej kiepski pomysł
No tak, no. Można mówić, że demo, że beta i że jeszcze poprawią. No pewnie, tylko jeżeli coś jest naprawdę kiepskie, jeżeli coś naprawdę pokazuje, że jest niedorobione albo tanio zrobione, to wydaje mi się, że nie chciałbyś tego pokazywać, biorąc pod uwagę marketing i PR. Wolałbyś ukryć pewne niedociągnięcia.
i średnio świadczy o produkcie końcowym. Przede wszystkim jednak boli mnie to, że gra się w to po prostu źle, nieporadnie, jakby tworzył to totalnie <laughs> amatorski zespół.
Szkoda.
Ja wierzę, że tak nie jest, ale tak to wygląda. I boli to tym bardziej, kiedy grafika, powtarzam, wygląda przepięknie, no. Oprawie dobrze robi silnik Unreala oraz
Znaczy, ta oprawa jest nie najgorsza, uważam, naprawdę. Jest też trochę tych spranych barw, co daje ci ten taki brudny, zgniły klimat goticzka. Ja uważam, że naprawdę jest okej. Jasne, dałoby się przyczepić do jakichś tekstur wody, które totalnie się artefaktują i jest z tym przypał. Ale overall powiedziałbym, że no tutaj Unreal Engine, bo chyba Unreal Engine, tak mi się wydaje, dał radę.
muzyka Kaja Rosenkranza, który w punkt otworzył motywy z pierwowzoru, dodając tam im sporo pazura. Szanuję też design poziomów. Zawaloną kopalnię możemy teraz zwiedzić. Są i NPC, i stwory do pokonania, schodzenie z głównych ścieżek popłaca i, jak mówiłem, czuć tu ten stareńki klimat górniczej doliny, za
Kurde, czyli ja dobrze rozumiem, że wystarczy zmienić movement i combat, znaczy wystarczy, no to jest dużo pracy i faktycznie będziemy mieli naprawdę dobry remake, bo świat został dobrze odwzorowany. Bo tu widać, że, powiem wam tak, widać, że ludzie się naprawdę chcieli postarać i widać, że oni mieli zamysł, żeby oddać ten klimat i widać, że im zależy, żeby fanów posłuchać. Zresztą, kurde, no pierwsze demo widzieliśmy i zobaczcie, jak to się zmieniło do tego, na bazie feedbacku, więc im zależy, oni nie mają w dupie, ale kurde, przydałoby się po prostu zatrudnić tam kogoś, kto wie, co robi. Albo po prostu może oni wiedzą, co robią, ale w złym kierunku poszli. W sensie są doświadczonymi ludźmi, ale złą drogę obrali, żeby ich zawrócić na dobre tory. Jeżeli wystarczająco dużo ludzi po PGA i po Gamescomie i na YouTubie teraz i w artykułach powie im, że ten movement i ta walka się, to to się zmieni. Ja w to wierzę głęboko i mam nadzieję, biorąc pod uwagę, że oni nie ogłosili oficjalnej daty premiery, tylko się o jakiś tam spekuluje, to jest nadzieja, że to faktycznie zostanie dopracowane. I wiecie co? Kurde, bardzo bym się cieszył, bo ten Gothic ma potencjał. Ja naprawdę życzę mu dobrze i będę w niego grał.
którym się dziwnie w ten nostalgiczny sposób tęskniło. No podoba mi się tu, no po prostu. Super to jest zrobione. Ale co z tego, skoro w to wszystko się nie da kurna grać? Im dłużej o tym myślę, tym jeszcze jestem bardziej rozżalony.
<laughs>
Ja wiem, że to demo, że wiele się mogło zmienić, wiem, że to demo ma rok i przez ten rok srogo je połatano i jak mniemam dodano polski dubbing, którym słów kilka później, że to co widzimy to nie jest finalna, gotowa wersja gry. Ale kurna w mordę, co jeśli jest? Co jeśli jeden projektant z drugim stwierdzili, że tak ma być, bo dodają tym samym ducha Gothica?
No.
Skoro
Znaczy no fakty są takie, że chyba tak pomyśleli, bo wszystkie jakieś głosy bardziej profesjonalnych, doświadczonych w game developmencie ludzi, jakie słyszałem, to że trzeba by było zrobić specjalnie taki movement, bo Unreal Engine bazowo ci takiego nie zagwarantuje i takiej walki. To, co masz dostępne w Unrealu i to, co możesz zrobić w Unrealu bardzo prosto, jest znacznie płynniejsze i znacznie lepsze i znacznie bardziej responsywne od tego, co oni zrobili, więc oni celowo to pogorszyli, prawdopodobnie chcąc oddać drewno Gothica.
Moim zdaniem nie tędy droga.
Z drugim stwierdzili, że tak ma być, bo dodają tym samym ducha Gothica. Skoro tak, to tylko czemu kurde w ten sposób? Gotiki były koślawe, bo koślawe też były czasy ówczesnego game developmentu, ale nie można powiedzieć, że Piranie stworzyły grę niegrywalną, nie dającą graczowi masy radości.
Nie no kurde, mówię, Gothic był drewniany, bo takie były czasy, ale cała reszta rzeczy była fajna i ludzie pokochali je pomimo drewna. Ludzie nie zakochali się w tym drewnie. No naprawdę, no nie próbujcie sobie wmówić, bo to jest oszukiwanie samego siebie. Jeżeli teraz by wyszedł Gothic i bez żadnego bagażu emocjonalnego byś tę grę zobaczył, to byś ją wyłączył po 2 sekundach, bo byś powiedział, Boże, w to się nie da grać, tym się nie da ruszać, tym się nie da sterować. Każdy by po tym zjechał jak po burej suce. Bo tu nie chodzi o to, żeby to było 1 do 1, tylko chodzi o to, żeby właśnie oddać świat, oddać postacie, oddać dialogi, oddać eksplorację, oddać wrażenie, oddać muzykę, oddać wszystko wokół, ale żeby po tym świecie dało się poruszać w nowoczesnym stylu. No jeżeli naprawdę nie chcemy się kłócić o ten remake Gothic, to możemy się zgodzić, że chcecie poznać ten świat w świeży sposób, a nie poznać ten świat w stary sposób, bo gdybyście chcieli poznać ten świat w stary sposób, to byście zagrali w Gothica 1 i po cholerę wam ten remake.
A tutaj no pięknie jest, ale cała reszta, tak gameplayowa, po prostu rozczarowuje. Ja po zagraniu w zremakeowaną grę mojego dzieciństwa odszedłem ze stanowiska zawiedziony i dosłownie musiałem to wszystko rozchodzić, poukładać sobie w głowie. I szczególnie przez to, że to, czego doświadczyłem, totalnie kłóciło mi się z tym, co wcześniej usłyszałem od Reinharda Police, szefa Alchemii. Bo to było tak, że najpierw byłem umówiony na wywiad z Reinhardem oraz Mateuszem Pawłowskim, jednym z twórców Kronik
Kurwa, mieć imię jak bohater z Overwatcha najfajniejszy? Nieźle. <laughs>
Merkany, a dopiero potem udostępniono mi build do ogrania. Jeśli byłoby na odwrót, uwierzcie mi, zadałbym mu zupełnie
O, to jest bardzo mądra propozycja Lazy Peon, którą napisałeś. Wyobraźcie sobie, że twórcy Gothica Remake są na tyle kozakami, że robią ci dwa style poruszania się i movementu. Masz starego Gothica i masz Modern Times. I by było idealnie. Ja pierdzielę. I masz dwa różne style poruszania się, masz taki bardziej właśnie pod kątem, masz po szynach ruszanie się, masz to drewno, masz te dziwne skoki, spowolniony kombat i w ogóle, a na nowoczesnym masz po prostu ten świat, ale z nowym movementem, ze świeżym wszystkim, takim jak na 2024 rok przystało.
inny zestaw pytań niż te, które grania. Jeśli byłoby na odwrót, uwierzcie mi, zadałbym mu zupełnie inny zestaw pytań niż te, które padły z mojej strony. Napytałem głównie o fabułę. No i tam w tych opowieściach Reinhard snuł mi mądre historie o tym, że dbają o wiele aspektów fabularnych, co super, że przywiązują uwagę do takich rzeczy jak dziury fabularne, niewykorzystany potencjał wielu niedokończonych miejscówek, do
O, to jest fajne. Uzupełnianie tej gry W zgodzie jakby, wiesz, z wizją świata, z zamysłem. To jest bardzo dobre, bo w Gothicu jest dużo miejsc, które dałoby się fajnie wypełnić, parę może nawet questów, które dałoby się trochę dalej pociągnąć. I to jest super sprawa. Wiesz, żeby efekt ostateczny i wnioski wyciągnięte w tym świecie przez ciebie były takie same, ale jednak uzupełnione o nowe doświadczenia.
Lestera, niewykorzystany potencjał wielu niedokończonych miejscówek. Dowiedziałem się nawet, że tajne spotkanie Lestera, Gorna, Miltena i Diego będzie bardzo ważnym punktem zwrotnym w fabule i że będziemy pewni, czy Gomez wiedział.
Oho!
Nie ma takiego dowodu, powtarzam jeszcze
Oj, nie wiem, czy to dobry pomysł, <laughs> żeby nam powiedzieć, czy Gomez wiedział.
raz.
I tak dalej, i tak dalej. Że to gra AA+, czyli średnio wysokobudżetowa, że dużo w to serca i pasji wkładają. No nie wątpię, serio. Tylko naprawdę nikt im tam nie powiedział wewnętrznie, że fatalnie się w to gra.
No właśnie to jest dziwne, nie? To jest strasznie dziwne. Jeżeli to naprawdę nawet nie jest takie jak w remake'u, tylko takie jak w oryginale, tylko gorsze, to oni tego nie czują? Co jest grane?
Nawet sobie odpaliłem ten stareńki playable teaser i on ma lepiej ogarnięty system walki.
Co?
Jest responsywnie, czytelnie.
Ty, to może oni jakiś lewy build mieli na tym PGA, może coś tam, nie wiem, przypadek. Wiesz, jest mała szansa mikroskopijna na to, no przecież to brzmi aż dziwnie.
Co tu się wydarzyło, Alkimia? Czy to jest ten sam zespół, ta sama ekipa? Spodziewałem się, że Alkimia zrobi takiego Gothica, że wszystkim kapcie spadną i ludzie dojdą do jakiejś, nie wiem, autorefleksji, że mieli tak ciekawą serię pod nosem i nie mieli o niej pojęcia. Obawiam się, że wyjdzie tu nam po prostu średniak. Obym się mylił, chcę się mylić.
Znaczy umówmy się, aspiracje tego remake'u zawsze chyba były na takim poziomie, ale mogłoby być lepiej po prostu, no. A skoro mogłoby być, to czemu miałoby nie być?
Oby bolączki dema były tylko bolączkami dema. Podkreślam, w to się po prostu nieprzyjemnie gra. Efekt nieprzyjemności taki potęgują jeszcze dialogi, które zdubbingowane są może i doskonale, ale treść, <laughs> w sensie gramy Nyrasem, tym chłopem, co dostał pierdolca na punkcie kamienia ogniskującego w tym pierwowzorze. No i dlaczego Diego, nasz Diego, jest dla tego Nyrasa takim strasznym chujem? Przecież Diego taki nie był. Diego to swój chłop, opiekun, czasem śmieszek, a czasem dobry kolega. To już w tym demo teaserze sprzed lat lepiej go ukazali, mimo że przypominał z wyglądu zaginionego piątego <laughs> muszkietera.
No, Diego to taki dobry ziomal.
Mam nadzieję po prostu, że nie wiem, nie wypaczą nam charakterów naszych dobrych znajomych z jedynki i dwójki. W sensie, może to demo to po prostu demo. W końcu to, w co grałem, w co niektórzy z was grali też na PGA, nie znajdzie się w ostatecznej wersji gry.
Trzymam kciuki, żeby po prostu to dopracowali, bo potencjał jest.
To chyba w ogóle dobre miejsce, by naprostować parę kwestii. Na przykład plotkę, że twarze są z generatora. Nie są. Akurat te kwestie poruszyliśmy z Reinhardem. Wszystko zostało wykonane ręcznie, a pomagała Alkimii w tym siostrzana firma z Sarajewa,
Okej, czyli nie ma tutaj AI udziału jakiegoś. Okej.
która wcześniej miała doświadczenie w tworzeniu ryjków. Robili tam w filmach i maczali palce w CGI. Ponoć też słyszałem takie ploty. Wszyscy gracze mieli dostać dostęp do tego demka jakoś tak po zakończeniu się PGA. Na razie cisza w temacie i trochę mnie to nie dziwi. Wolałbym
Ej, szczerze? To może być coś dobrego. Jeżeli nie mamy dalej dostępu do tego, a miał być, to może faktycznie się skapnęli, kurwa.
Zmieńmy to, zanim im damy dostęp do tego dema, żeby zobaczyć odbiór graczy, to ogarnijmy może ten movement lepiej. I myślę, że to może być dobra decyzja, jeżeli faktycznie tak było.
Na miejscu twórców chyba tego jeszcze nie pokazywać publicznie. Może jest tam jakaś wewnętrzna refleksja. Ja bym naprawdę chciał, żeby im się udało, ale no nie będę udawał, że deszcz pada, gdy plują mi w mordę. W pewnym momencie zapytaliśmy, czy to,
Ptak ci nasra na głowę, a ty mówisz, że masz fajną czapkę. No jest jak jest.
że Mateusz pracował nad Kronikami Myrtany, pomogło mu w rekrutacji do zespołu tworzącego remake. No i Reinhardt zabrał głos, że tak, był to dość ważny wpis w CV, no ale uśmiechnął się potem pod nosem i powiedział, że nie był to wpis decydujący. W końcu Gothic to bardzo stara, ponad 20-letnia gra, a oni tu robią na Unrealu nowe, współczesne rzeczy. Tylko wiecie co? Mi się w tę starą, ponad 20-letnią grę grało lepiej niż w to współczesne demo. I z tą myślą was zostawię. No przykro mi strasznie jest, no. Cytując klasyka, to nie tak miało być. Miało być zupełnie inaczej. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Kurde, no straszna lipa jest, moi drodzy. Ja wierzę, że to się może komuś podobać, tak? Wierzę, że odszedł ze stanowiska nahypowany, że to jest to, że tego oczekuję.
No będą ludzie. Będą ludzie, ale mi się wydaje, że oni trochę są tacy zaślepieni i chcą po prostu, żeby to było dobre, więc wierzą w to, że tak miało być, że tak będzie i że to im się spodoba, ale kurde, no jakieś oczekiwania należy mieć, a jeżeli to jest gorsze od oryginału, no to kurczę pieczone. No ale mówię, brak daty premiery oficjalnej jakiejś takiej na zaraz powoduje, że można mieć nadzieję na poprawę i to jest fajne.
Nie wiem, podszedł wam ten system walki czy coś, to nie wiem, nie lepiej sobie pograć w Elexa 2 bez współczesnych broni, tylko z mieczem? To nie wiem, może nawet lepiej wyjdzie, bo to Pirania robiła, a nie zespół, który odtwarza ich pracę, nie wiem.
Zespół Doła.
No w sensie, jak się jaracie, to super. Mi jest przykro. I tyle.
Ja się jaram bez względu na wszystko, będę to sobie sprawdzał. Nieważne, w jakim kształcie ta gra wyjdzie. Pomęczymy się albo będziemy się radować, zobaczymy. Ale kurde, no to będzie na pewno dobry content. Tylko fajnie by było, gdyby to był dobry content, dlatego że to będzie dobry remake, a nie dlatego, że będziemy cisnąć po tym, jakie to jest gówniane, prawda? Zawsze wolę wybrać dobrą grę.
Na razie.
Na razie kolejne zdanie w temacie Gothicu Remake i kolejne niestety niezadowolone.